Miało być łatwiej, ale czy jest? Od czasu budowy przejścia podziemnego w Działdowie mieszkańcy mają spore trudności z przedostaniem się z jednej strony miasta na drugą. Powodem są psujące się windy, strome schody i obawa o bezpieczeństwo spowodowane brakiem monitoringu w tunelu. Co sądzą na temat ci, co na co dzień muszą zmagać się z niedogodnościami?
Rzadko korzystam, także nie powiem pani, czy ja jestem zadowolony. Chociaż ludzie narzekają, bo tam na windy narzekają na to, że są pozamykane, także nie wiem.
Czyli,
Ciężko na pewno dla starszych osób mi się wydaje. Bo jeszcze ja w tym wieku jestem, że przelecę sobie, nie? A starsze osoby mają jednak problem. Tutaj widziałem i z wózkami, jak winda nieczynna czy coś, to muszą targać. To jest trochę takie, mi się wydaje, złe rozwiązanie. Bo ni zjazdów jakieś, nie wiem, czy coś, to jakoś inaczej powinno być rozwiązane. Zakaz jest z rowerami, a starsza osoba jak ma objechać Działdowo naokoło pod górkę czy coś?
czyli daleko trzeba iść, objechać.
No to daleko, bo jeżeli stąd, no to musi objeżdżać aż tam, powiedzmy, drugi koniec miasta, tak? Jest ten przejazd pod, pod tunelem, nie? A tam, wie pani, jeszcze dla młodego to nie ma takiego problemu. Mi się wydaje, że starsze osoby to mają problemy, nie?
Wiele pań ma dużo problemów z przejściem z wózkami, inwalidzi też mają problemy, windy co chwila prawie nie działają, więc co chwila każdy pomaga im sprowadzić ten wózek, podnieść, więc nie jestem zadowolony bardzo.
Czyli windy często, że nie działają, zdarza się.
Tak. Wie pani, to stworzyło w tym mieście bardzo ciekawy klimat i jest to też świetne miejsce do zdjęć. A także uliczni wandale mogą sobie porobić graffiti, tak, tak.
I też górą fajnie się, fajnie się nawet
A jeśli chodzi o samo przejście?
Samo przejście?
Czy faktycznie spełnia oczekiwania? Czy każdy może zejść, yy, przedostać się na drugą stronę w ten sposób?
Tak, tylko utrudniło to ruch uliczny w Działdowie.
Dlaczego?
Ponieważ tamto przejście podziemne zostało wybudowane i zamknęli tamtą drogę na Księżodworskiej. Tak, i to utrudniło komunikację w mieście.
Rozumiem. A żeby obejść teraz to przejście, daleko trzeba się udać?
Żeby obejść to przejście?
Tak, tak. Jak inaczej możemy przejść?
No nie, możemy przechodzić, idziemy niby dłużej, tak? Ale jednak nie musimy czekać, jak jadą pociągi. Nie musimy czekać, a nikt nie lubi czekać. Więc spełnia oczekiwania.
z tej strony też lepsze.
Windy często nie, nie działają. Także zdarza się, ja wolę z wnuczkiem też przejść sobie górą jak windą.
Zdarza się często.
Także nie wiem jak komu, ale mnie to tak pół na pół.
Powiem szczerze tak, że stare kamienice nie pasują do tego mostu takiego nowoczesnego, ale myślę, że dużo się zmieniło. Chociażby to, że cicho jest, a tak jak przejeżdżali przez ten e, tutaj, przez ten przejazd, to tylko było łup, łup, łup. No, co prawda windy, no tu jest. Nie mogli zrobić takiej ścieżki, żeby zjechać gdzieś tam na trzy cztery kroki i by była sprawa załatwiona, nie? Ale myślę, że dużo zmienił ten wiadukt.
No przydatny jest, bo y, jak niektórzy y, mają szybkie jakieś spotkanie, to można, mogą od razu tak przejść, a, a tak to mo- nie mogą tak od razu przejść, a tak to mogą od razu tak przez tamto.
Na pewno jest problem, y, mają problem osoby z wózkami, z rowerami. Myślę, że jest duże utrudnienie.
A przecież jest winda. Co z windą?
E, Windy często się psują, obecnie chyba też nie działają.
A w tej chwili akurat działa, ale często bywa, że nie działają.
E, Zdarza się, tak. Ostatnio nawet też nie działały.
Nie można rowerem. Nie można wózkiem przejść przez to przejście. Tu jest strasznie. To jest po prostu strasznie. Wieczorem jak się idzie, ja sobie poradzę, mówię. Dam sobie radę, nie? Ale naprawdę osoby starsze, to ja kilka razy tutaj starsze pani sprowadzam. One się boją. Windy naprawdę są tak zrobione, że można się zaciąć. A już mi się zdarzyło raz zaciąć. Także te przejście to trochę nie halo. Tu nie ma ścieżki rowerowej, po tej stronie powinna być ścieżka. Ta ścieżka, która jest na wiadukcie, nie nadaje się do niczego, bo zjeżdżanie z nią wjeżdża się na rondo, więc po prostu to jest porażka dla mnie. Można było dużo lepiej to zrobić i myślę, że tutaj, którzy rządzą, to powinni byli to zrobić i dopilnować. Nawet jeżeli to jest droga wojewódzka, takie argumenty do mnie nie docierają i nie przekonują mnie. Bo po to jest gospodarz i po to jest Rada Miasta, żeby tu było dobrze, nie? I inne władze, które powinny się tym zająć, nie? No trudno, będziemy się męczyć następne trzydzieści lat, nie? Poradzimy sobie z tym. Jakiś monitoring, można coś poprawić, zjazdy, żeby chociaż jakoś sobie radzić, nie? No już trudno, no tak nas spotkało taki los, no. No fajnie, no dobra, się przejedzie, no ale jak się chodzi, to się chodzi z torbami, nie? No. Ja sobie poradzę, nie? Ale starsi ludzie tu kilka razy się potknęło i spadło, nie? Już takie były sytuacje, nie? No, siedemdziesiąt, osiemdziesięciolatek po tych schodach i za, on, one są za strome dla niektórych osób, no. I tyle, no. Takie jest moje zdanie, nie?
Tak, tak, tylko e, lepszy mo- monitoring mógłby być, bo już jest zdewastowane trochę.
To znaczy ja akurat tym przejściem to przyjechałam pierwszy raz, ja mieszkam od strony Księżodworskiej. No i nie bardzo, bo nie ma zjazdów do rowerów, do wózków. Na przykład na Księżodworskiej jest zepsuta winda w tej chwili i niestety jej wózkiem nie da rady.
A więc po pierwsze, windy ciągle nie działają. Tutaj nawet pan niedawno niepełnosprawny chciał zjechać i nie miał jak. A więc pomogliśmy z kolegą, po prostu go znieśliśmy na dół i bardzo, bardzo, bardzo narzekał. A no i ogólnie tutaj jest bardzo niewygodnie, jest, to jest w ogóle nieprzemyślana budowa.
Schodzi się też, o właśnie, pan rowerzysta musi znosić rower, nie ma żadnej windy takiej pomocniczej. Straż miejska kara za to, że ktoś jedzie windą. Zdarzyły się takie incydenty, a więc no to chyba tyle by było na temat tego wiaduktu.
Poprzednie władze pozwoliły sobie na to, aby nie dostosować tejże inwestycji do potrzeb mieszkańców. Teraz trzeba pozamiatać po poprzednikach i naprawić błędy. Cudu techniki już nie będzie, ale może koszmar się skończy.
W październiku ubiegłego roku delegacja z Usteckiego Kraju z Czech odwiedziła powiat ostródzki w ramach umowy partnerskiej. Wówczas doszło do prezentacji bazy dydaktycznej oraz podpisania umów partnerskich pomiędzy Zespołem Szkół Zawodowych imienia Sándora Petőfi w Ostródzie a Średnią Szkołą Zawodową w Varnsdorf. Teraz przyszedł czas na wizytę delegacji oświatowo-samorządowej z powiatu ostródzkiego u naszych południowych sąsiadów. Od dwunastego do piętnastego stycznia dyrektorzy szkół, jak również starosta ostródzki Andrzej Wiczkowski zwiedzili tamtejsze placówki oświatowe. Jednocześnie w obecności hetmana Usteckiego Kraju oraz starosty ostródzkiego zawarto kolejne umowy partnerskie pomiędzy polskimi i czeskimi szkołami. Nawiązana współpraca ma pomóc w pozyskaniu środków z różnych programów, na przykład Erasmus. Dodatkowo ma pozwolić na organizację zagranicznych praktyk i staży, a także wymian i szkoleń nauczycielskich.
Pod koniec dwa tysiące czternastego roku Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Działdowie zakończył inwestycję ucyfrowienia badań rentgenowskich. Udało się zrealizować to przedsięwzięcie dzięki otrzymaniu dotacji z powiatu działdowskiego.
Otrzymaliśmy milion dwieście tysięcy złotych dotacji. Cała inwestycja została zakończona w kwocie około półtora miliona złotych. Jesteśmy w pracowni, gdzie jest najdroższy element tej inwestycji, czyli aparat dwudetektorowy z zawieszeniem sufitowym. Jest to pracownia kostno-płucna. W ramach całej, całego przedsięwzięcia została zrealizowana cyfrowa rejestracja, diagnostyka, dystrybucja i archiwizacja badań rentgenowskich.
W pracowni został wymieniony aparat analogowy na sprzęt nowszej generacji, co przyspieszy pracę lekarzy.
Badanie wykonane na tym aparacie jest kilka sekund w systemie komputerowym i czas Jego obróbki oraz samej postawienia diagnozy jest możliwe do dokonania praktycznie mówiąc natychmiast.
Wprowadzenie nowoczesnych technik diagnostycznych ma korzystniejszy wpływ również na nasze zdrowie.
W zastosowaniu nowoczesnych aparatów rentgenowskich również jego dawki napromieniowania są stosunkowo niższe niż na aparatach starych.
Cyfrowe aparaty R G D będą już wkrótce standardem w placówkach ochrony zdrowia i choć ich koszt jest ogromny, to przekłada się on na korzyści ekonomiczne i niewątpliwie zdrowotne.
W mediach ogólnopolskich jesteśmy informowani o zagrożeniu terrorystycznym występującym poza naszymi granicami, dlatego postanowiliśmy sprawdzić, czy na terenie powiatu ostródzkiego jesteśmy odpowiednio przygotowani na taką ewentualność oraz jak powinniśmy się zachować w sytuacji zagrożenia na przykład incydentem bombowym.
Przede wszystkim nie dotykać tego, nie ruszać i nie zbliżać się. Bezpieczną strefą, taką, która jest przyjęta, bezpieczeństwa, strefą bezpieczeństwa jest to sto pięćdziesiąt metrów od miejsca ujawnienia takiego przedmiotu, takiej paczki, takiej reklamówki, bo przedmiotem niebezpiecznym może być wszystko. Dla nas może by się wydawać zwykła reklamówka, która dla nas jest podejrzana, bo nie powinna tu leżeć, ale również jest to paczka, która przychodzi gdzieś tam do biura przesyłkowego. Jest to podejrzana paczka, obtłuszczona, ma inny zapach, no odbiega od norm zwykłych przesyłek. No i jak najbardziej też należałoby powiadomić, przyjadą policjanci, sprawdzą, upewnią się, mają do tego przyrządy, są przeszkoleni.
Takie sceny w naszym kraju możemy zobaczyć na różnych ćwiczeniach czy pokazach. Ostródzka Komenda zapewnia, że w przypadku ataku uzbrojonego napastnika posiada odpowiedni plan działania.
Pod względem właśnie działań szybkiego reagowania mamy cały czas działającą grupę szybkiego reagowania. Policjanci specjalnie są do tego przeszkoleni, szkolą się systematycznie. Są policjanci z zespołu również minersko-pirotechnicznego, są, jest Wydział Kryminalny. Także jak najbardziej nieraz miało to miejsce, także jak najbardziej bierzemy udział w takich sytuacjach i jesteśmy do tego przygotowani jak najbardziej.
Na wypadek innych zagrożeń nad bezpieczeństwem w powiecie ostródzkim czuwa starostwo powiatowe, które ma na ten cel odpowiednie zasoby oraz środki.
Jesteśmy przygotowani do wszelkiego rodzaju zdarzeń kryzysowych, w tym zdarzeń typu terrorystycznego. Za te wszystkie sprawy odpowiada starosta. Ma on do swojej dyspozycji służby, inspekcje powiatowe oraz jednostki organizacyjne powiatu i dodatkowo ma swój zespół, zespół zarządzania kryzysowego powiatowy starosty, Skład zespołu zadania ustala starosta, miejsce pracy i w razie jakiejkolwiek potrzeby posiłkuje się tym zespołem i tam zapadają główne decyzje, co zrobić w danym przypadku.
Wewnętrzne przepisy naszego kraju przewidują również prowadzenie obrony cywilnej na wypadek zagrożeń w czasie pokoju oraz wojny. W powiecie zadania z zakresu obronności prowadzi Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego.
W chwili obecnej mamy równiutko osiemset członków formacji obrony samo, formacji obrony cywilnej w powiecie, którzy na co dzień pracują w zakładach pracy, a w razie potrzeby są powoływani do tej formacji. Są to różne formacje. Drużyny sanitarne, drużyny ochrony, drużyny odkażania.
W przypadku wystąpienia zagrożeń powinniśmy być poinformowani za pomocą sygnałów alarmowych. Dla przypomnienia ich społeczeństwu w powiecie syreny uruchamiane są pierwszego sierpnia oraz pierwszego września.
My mamy to sygnał trzy minuty, dźwięk modulowany, odwołanie trzy minuty ciągły. Nie ma już tak jak wcześniej było tych różnych o zagrożeniu skażeniami, o skażeniach, na nalot lotniczy. Nie ma. Są, jest alarm albo go nie ma i on służy do wszystkich, do ostrzegania w tych wszystkich przypadkach.
Zgodnie ze strategią bezpieczeństwa narodowego Rzeczypospolitej, obywatele powinni mieć dostęp do edukacji, która ma służyć podnoszeniu naszej wiedzy i umiejętności z zakresu bezpieczeństwa, tak abyśmy mieli świadomość zagrożeń i umieli na nie racjonalnie reagować.
Do piętnastego lutego w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Działdowie będzie można podziwiać zdjęcia przyrody powiatu działdowskiego, których autorem jest fotograf amator Ryszard Makrzyński.
Moim takim przesłaniem jest uwiecznienie y, przyrody. Sfotografuję przyrodę z naszego terenu okolic Działdowa, naszej Działdowszczyzny, ale celem moim jest uwiecznienie. W naturalnych warunkach zastanych rośliny, owady, przede wszystkim motyle. To, co jest bardzo ciekawe, ale nie preparuję, nie, nie robię żadnych doświadczeń w komputerze, tylko to naturalne i chcę pokazać tą czystą naturę.
Artysta pierwszy raz wystawił swoje dzieła na wernisażu, jednak nie ukrywa, że chętnie chciałby zaprezentować się w innym mieście.
Chciałbym się spotkać ze słowami krytyki fachowców w tej dziedzinie, lepszych ode mnie oczywiście, żebym mógł dalej doskonalić swoją amatorską wiedzę na temat fotografii.
Ten niezwykle skromny człowiek jest również autorem zdjęć do książki, znane i mniej znane. Jego pasja i chęć pokazania przyrody taką, jaka ona jest, przykuwa uwagę, bo czy może być coś piękniejszego niż natura?
Z końcem stycznia w naszym województwie rozpoczynają się ferie zimowe uczniów szkół podstawowych, gimnazjów i szkół średnich. Aby ten wolny czas nie upłynął na bezczynności, zachęcamy do skorzystania z oferty Zespołu Obsługi Oświaty i Sportu, Nidzickiego Ośrodka Kultury oraz Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Nidzicy. Zapraszamy najmłodszych w czwartki do udziału w zajęciach kuglarskich oraz w środowych zajęciach tanecznych disco oraz hip-hop. Nie zapomniano również o młodych artystach, z myślą o których przygotowano wernisaż z szuflady, czyli drugą edycję Art Akcji, która odbędzie się trzydziestego stycznia o godzinie siedemnastej w Galerii pod Belką. W organizację ferii angażuje się także Zespół Obsługi Oświaty i Sportu, organizując w trakcie ferii na hali widowiskowo-sportowej turnieje koszykówki, piłki nożnej oraz tenisa stołowego. Gminna Biblioteka Publiczna również oferuje atrakcje dla dzieci. Codziennie od godziny dziesiątej będą odbywały się zajęcia o różnej tematyce. We wtorek dwudziestego siódmego stycznia wręczone zostaną nagrody dla najlepszych czytelników ubiegłego roku.
Podczas tegorocznych ferii zimowych Interaktywne Muzeum Państwa Krzyżackiego w Działdowie zaprasza dzieci od sześciu lat do uczestnictwa w zajęciach warsztatowych. Będzie można nie tylko poznać dawną historię, ale również zapoznać się z pismem średniowiecznym, a także spróbować swoich sił przy tworzeniu witraży. Nie zabraknie zabawy ze średniowieczną biżuterią. Kto jednak woli poruszać się podczas ferii, może to zrobić na sportowo w Mosirze, podczas turnieju tenisa czy halowej piłki nożnej. Na ruch stawia również Miejski Dom Kultury w Działdowie.
Dom Kultury zaproponował warsztaty taneczne w trzech dziedzinach: taniec współczesny, modern jazz, zajęcia akrobatyczne i hip-hop, house i krumping.
Taneczne ferie w tym roku będą prowadzone przez instruktorów z Olsztyna oraz Białegostoku. Zajęcia będą odbywać się w siedzibie przy ulicy Jagiełły trzydzieści trzy. Dodatkowo Miejski Dom Kultury szykuje sceniczne atrakcje.
W okresie ferii zapraszamy wszystkich chętnych, wszystkich sympatyków muzyki na koncert zespołu Lemon pierwszego lutego. Jeszcze są bilety, więc chętnych bardzo prosimy o zgłaszanie się jak najszybciej w celu rezerw-, w celu rezerwacji. Na koniec ferii za to zaplanowaliśmy prapremierę spektaklu teatralnego w wykonaniu grupy Pewni Niepewni o Antku Kochanku. Również zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich chętnych, którzy no, kochają sztukę, kochają teatr.
Działdowska Biblioteka również przygotowała ofertę dla wszystkich, którzy ferie postanowią spędzić w mieście. Od dwudziestego szóstego stycznia do szóstego lutego, od poniedziałku do piątku, w godzinach od dziesiątej do trzynastej czeka ciekawy program.
W programie mamy teatrzyk Kamishibai. Na podstawie tego teatrzyku dzieciaki będą wykonywały prace plastyczne, będziemy robiły kwiaty z bibułki, plecienie koszyków będzie, jak również będzie konkurs tańca przy Xboxie, grupowo dziewczynki czy chłopcy będą tańczyli. Będziemy gry i zabawy edukacyjne miały, również planujemy wycieczkę do muzeum interaktywnego i wycieczkę do parku, do, jak będzie zima, jak śnieg będzie oczywiście, będziemy dokarmiały ptaszki i lepiły bałwana.
Informacje na temat ferii w Działdowie można znaleźć również w kalendarzu na naszej stronie internetowej w w w kropka telewizja mazury kropka p l.
Od poniedziałku w województwie warmińsko-mazurskim rozpoczynają się ferie zimowe. Jak co roku młodzi ostródzianie nie mają co narzekać na nudę. Miejska Biblioteka Publiczna już od soboty organizuje uczniom wolny czas.
Zapraszamy bardzo serdecznie na godzinę piętnastą na kolejną odsłonę Kanapy Kulturalnej. To jest nasz początek, a od poniedziałku przez dwa tygodnie codziennie w obu naszych placówkach, i w filii przy ulicy Chrobrego, i w oddziale dla dzieci na Ostródzkim Zamku będą odbywały się zajęcia dla dzieci.
Zajęcia na zamku będą odbywały się codziennie od godziny dziesiątej.
Będą to zamkowe opowieści w oparciu o baśnie związane właśnie z zamkiem, czytanie głośne, zabawy plastyczne.
Odskocznią od tych zajęć będą warsztaty dwudziestego dziewiątego stycznia pod tytułem Nie tylko mama i ja, gdzie dzieci wraz z dorosłymi będą tworzyć maski karnawałowe. Filia numer trzy Miejskiej Biblioteki Publicznej przy ulicy Chrobrego również ma propozycje dla dzieciaków.
Codziennie o godzinie jedenastej będą odbywały się zajęcia Kim będę jak dorosły, dorosnę. Będą to również zajęcia oparte o literaturę, będą zajęcia plastyczne, ale poza tym będą też spotkania z osobami, które są przedstawicielami zawodów, o których dzieci będą tego dnia rozmawiały.
Dla najstarszych uczniów i nie tylko, Miejska Biblioteka Publiczna na zamku zorganizowała warsztaty rękodzieła. Odbędą się one dwudziestego ósmego stycznia w środę. W zajęciach plastycznych będą mogli uczestniczyć też starsze dzieci w Galerii Sztuki na Zamku.
W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny jedenastej do dwunastej trzydzieści będziemy się bawić plastycznie, kreować nową plastyczną rzeczywistość, malować, rysować, tworzyć kompozycje z papieru, modelować w masie solnej. No i zobaczymy, co nam jeszcze przyjdzie do głowy.
Dzieci od dwunastego roku życia będą mogły nauczyć się tańca.
Taniec hip-hop, który będzie prowadziła tancerka Bigay Ola, Odbędzie się w każdy wtorek i czwartek od godziny piętnastej w sali reprezentacyjnej zamku, a od godziny szesnastej zespół Tańca Mazur zaprasza na swoje zajęcia. Będą przygotowywane również pod kątem osób początkujących, różne formy taneczne, więc każdego, kto ma ochotę odrobinę się poruszać, w każdy wtorek i czwartek zapraszamy do sali reprezentacyjnej.
Dla najmłodszych będą wyświetlane bajki, odbędzie się bal karnawałowy, a siódmego lutego głównym punktem programu będzie Mała Gwiazda Estrady.
Chodzi o to, żeby pokazać jeden utwór taneczny do wybranej muzyki i zaprezentować jedną piosenkę bądź wiersz. Taki krótki programik artystyczny.
Stowarzyszenie Inicjatyw Możliwych Rzecz Jasna na dworcu również nie próżnuje. Oprócz zajęć, na które można uczęszczać od jakiegoś czasu, takie jak nocka planszowa czy modelarnia, specjalnie na ferie został przygotowany rozkład jazdy.
Mamy dla mieszkańców Ostródy małych i dużych propozycje spędzania sobotnich przedpołudni i popołudni razem z rodzinami, czyli całe rodziny zapraszamy na dworzec Rzecz Jasna. Będą zajęcia z ceramiki, będą zajęcia z filcowania, zapraszamy na rodzinne spotkania filmowe, dzieci razem z rodzicami. Oprócz tego też mamy bardzo ciekawe zajęcia, tak zwaną złomofonikę. Polega, złomofonika polega na tym, że z starych, niepotrzebnych rzeczy produkuje się instrumenty.
Wszystkie zajęcia można znaleźć na stronie w w w kropka sim rzecz jasna kropka p l w zakładce Dworzec. Amfiteatr również otwiera się na uczniów, którzy znajdą wiele ciekawych propozycji. Już w niedzielę odbędzie się sto pięćdziesiąta rocznica urodzin Ostródzianina Paula Dakle, założyciela pierwszego domu buddyjskiego w Europie.
Odsłonimy jego tablicę, poświęconą jego pamięci tablicę w, na zamku o godzinie piętnastej. Później odbędą się prelekcje na temat życia Paula Dahlke i Ostródy tamtych czasów. To wygłosi pan Piotr Lisowski. A później po prelekcjach zapraszamy do amfiteatru na otwarcie wystawy o historii buddyzmu oraz na koncert Tymona Tymańskiego, znanego no, artysty polskiego, który, czynnego jakby wyznawcy buddyzmu, i również z nim porozmawiamy na temat tego, tego, tej religii.
W tygodniu amfiteatr zaprasza do sali kinowej, gdzie o trzynastej będą wyświetlane filmy dla młodzieży. Od drugiego lutego odbędzie się cykl warsztatów.
Fotograficzne, które poprowadzi Wojtek Kozicz, teatralne, które prowadzi Mateusz Szturma oraz scenografii, które poprowadzą Magda Munie, Agnieszka Świło i Paulina Fleszar.
Efekt tych warsztatów będziemy mogli podziwiać podczas ich finału siódmego lutego.
Zostaną przedstawione efekty warsztatów fotograficznych, warsztatów teatralnych oraz właśnie tych plastyczno-scenograficznych, gdzie przyozdobimy salę, hol, hol przed wejściem do sali kameralnej, no żeby to wyglądało jak Dom Kultury.
Ten dzień odbędzie się również spotkanie z Pawłem Konio-Konakiem, znanym artystą i showmanem.
Konio tutaj przedstawi film poświęcony swojej twórczości oraz książkę No i będzie opowiadał o swoim życiu.
Jak widać, ferie w mieście nie muszą być nudne, trzeba tylko chcieć wykorzystać ten wolny czas aktywnie i kreatywnie.